Ustawia się formacja ofensywna Pretorian, na wprost nich obrońcy Częstochowy.
Mieliście okazję wcześniej być już na meczu futbolu amerykańskiego?
Nie, ja nie miałem okazji, także jestem generalnie pierwszy raz. No, zdarzało się, że widziałem te mecze w telewizji, no ale to była amerykańska liga. No, szczerze mówiąc, nie do końca ogarniam zasady futbolu amerykańskiego. O ile rugby jeszcze rozumiem, o tyle futbol amerykański wciąż jest dla mnie czymś nowym.
Nie, ja w ogóle ani na żywo, ani w telewizji jestem pierwszy raz. Krzyczę, jak wszyscy krzyczą, jak słyszę nasi, to wtedy krzyczę i się cieszę, bo chyba jest dobrze. Ale naprawdę atmosfera jest super. Widzę, że naprawdę ludziom się podoba i fajnie jest, jest dosyć, dosyć dużo ludzi i taka fajna atmosfera, naprawdę super.
Ale świetny teraz bieg gracza z numerem dwudziestym siódmym i dopiero teraz powalony.
Frekwencja super, naprawdę, no ale zrobiliśmy chyba kawał dobrej roboty, super, dużo dzieci jest, te widać jakieś dmuchańce, dzieciaki się też bawią, catering widać też <laughs> licznie obstawiany, myślę, że jest w porządku, super, super się udało.
Dwa palce, a zatem druga próba. Zawodnicy Pretorian stracili futbolówkę, ale zdołali ją utrzymać w swoim posiadaniu.
Ilu was potrzeba, żeby zorganizować od początku do końca taki mecz?
Bardzo dużo, mamy ponad dwudziestu wolontariuszy i mamy sześć osób, które tymi osobami zarządzają, można powiedzieć. No jest sztab ludzi, dodatkowo jest specjalnie sprowadzany komentator, który na bieżąco tłumaczy zasady, bo no wiadomo, futbol nowy sport, nie wszyscy go znają. Fizjoterapeuta jest też trener z Teksasu, który obecnie mieszka w Krakowie i przyjechał, też nas wspiera i, i no jest to nasz trener, tak? Jest naprawdę ogrom organizacyjny.
Trawieni w bojach, sprawdzili się na wyjazdach. Nie dali się pokonać Broncos, nie dali się pokonać Thunders. A teraz prowadzą z Pretorianami.
A jak ci się podoba mecz taki właśnie na żywo?
Bardzo w porządku. Myślę, że pod względem organizacyjnym no to naprawdę wielkie brawa tutaj dla wszystkich organizatorów tego spotkania. No widać, że jest to medialne wydarzenie. No i fajnie, że takie coś dzieje się w Częstochowie.
Warto polecić.
No jak najbardziej, naprawdę polecam, bo takie fajne wydarzenie, bardzo fajnie wszystko jest tłumaczone, więc nawet jak się czegoś nie bardzo rozumie, to, to słychać i, i wszystko jest komentowane na bieżąco tak jak trzeba, więc mniej więcej wiadomo, co się dzieje w ogóle na boisku.
Radio Jura.
Muzyka wybrana dla ciebie.
Częstochowa dziewięćdziesiąt trzy i osiem F M.